Siemanko, dzisiaj kolejny film z serii, którą uwielbiacie, czyli co jadłem i robiłem w ciągu dnia. Dziś będzie fajny dzień, więc jedziemy. Rano standardowo kreatyna i trening. Dzięki za porady pod ostatnim filmem na temat techniki Bułgarów. Po treningu kawa i śniadanie. Jadłem kanapki z pastą z surimi, która dosłownie rozwaliła mi łeb. Popracuję nad przepisem i wam go wrzucę. Walczę z anemią, więc zrobiłem sobie koktajl z dużą ilością żelaza i witaminy C. Jest tu tylko natka pietruszki, sok z cytryny i woda. Do tego suple i witaminy. Później zrobiłem obiad, czyli penne alla vodka, ale takie trochę inne. Przepis też wam niedługo wrzucę. Podczas gotowania dobijałem białko indykiem, a na deser zjadłem nowego KitKata z Żabki, który jest boski. Po obiedzie poszedłem do barbera trochę się odświeżyć, a w drodze prawie dostałem mandat. Następnie wybrałem się na cupping kawy do Sour Deli, a na kolację poszedłem do restauracji Focaccia niedaleko Starego Miasta. Na przystawkę zjedliśmy świetnego tatara i focaccię, a na danie główne cielęcina w szynce parmeńskiej, gnocchi i grillowana sałata. Na dziś to tyle, do zobaczenia!